Opowiemy sobie dzisiaj o kolejnym parku narodowym, a mianowicie o Słowińskim Parku Narodowym, który znajduje się nad morzem. Proszę, przeczytajcie sobie w domu informacje na jego temat na stronie dwudziestej podręcznika. A teraz posłuchajcie jeszcze kilka informacji o parku, który, które ja bym chciała Wam przekazać. Zobaczcie najpierw na mapę. Już ją włączam. O, mamy mapę Polski. Słowiński Park Narodowy, tak jak mówiłam, znajduje się nad morzem i jest jednym z dwóch nadmorskich parków narodowych. Nazwany jest krainą słońca, piasku i wody i jest jednym z największych parków narodowych na terenie naszego kraju. Jego charakterystycznymi elementami są przymorskie jeziora, bagna, łąki, torfowiska, a także właśnie ruchome wydmy. <clears throat> Słynie też z pięknych borów, lasów. Należy do Światowego Rezerwatu Biosfery UNESCO. Założony został w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Ma bardzo dużą powierzchnię, bo aż trzydzieści dwa tysiące hektarów, w tym jedenaście tysięcy hektarów mają jeziora, jedenaście tysięcy wody morskiej i dziesięć tysięcy zajmują tereny lądowe. Największą atrakcją są wydmy. Włączymy sobie taki ruchomy obraz, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wygląda. Wydmy to są takie przemieszczające się piaszczyste tereny, które prze-, poruszają się, y, przemieszczają się mniej więcej około dziesięć metrów rocznie, może czasem trochę mniej, takie najbardziej intensywne do dziesięciu metrów rocznie. Jest tam dwa wielkie jeziora, Łebsko i Gardno. Łebsko jest drugim co do wielkości jeziorem w Polsce, natomiast Gardno zajmuje ósme miejsce w tym rankingu. Do ich oddzielenia od morza przyczyniły się między innymi wędrujące piaski. Te jeziora są płytkie i żyje tam wiele roślin i zwierząt, głównie ptaki. Jeśli chodzi o rośliny, jakie występują w Słowińskim Parku Narodowym, to jest tam wiele borów, lasów, z traw rośnie tam piaskownica zwyczajna, wydmuchrzyca piaskowa, turzyce, mikołajek nadmorski. Na bagnach rosną olsy, paprocie, wrzosy, buczyna pomorska. Wiele tych roślin jest pod ścisłą ochroną. Teraz sobie obejrzymy kilka z nich. No tu mamy poryblin jeziorny. Oj.
Mikołajek nadmorski. Jeśli chodzi o zwierzęta, to jest tam naprawdę bardzo bogate, bardzo bogate, jeśli chodzi, ten teren są bardzo bogate w zwierzęta, ale głównie ptaki. Żyje tam około dwieście sześćdziesiąt gatunków ptaków. Połowa z nich są to ptaki błotne i wodne. Nad Łebskiem jest wiele rezerwatów lęgowych i tam są właśnie między innymi mewy, kaczki, łabędzie, perkozy, łyski, rybitwy, bataliony, bekasy, czaple, żurawie. W lasach występują bieliki. Tutaj mamy akurat tego bielika. Jest uważany błędnie za orła, podczas gdy tak naprawdę zaliczany jest do odrębnej podrodziny orłanów. Jeśli chodzi o ssaki, to żyją tam łosie, jelenie, sarny, daniele, dziki, lisy, gronostaje, wydry, borsuki, z płazów, ropuchy, żaby, z gadów jaszczurki, padalce, żmije. Bardzo dużo owadów, rzadkie chrząszcze, motyle, skoczkonogi. Tutaj jeszcze takie chcę pokazać. O, zdjęcia zwierząt. Taki zajączek, dzik. Z morskich ssaków można tam spotkać foki i morświny. Yy, ogólnie Park Narodowy, Słowiński Park Narodowy jest perełką dla ornitologów, ale nie tylko, bo słynie właśnie głównie też z ruchomych wysp. Yy, cuda przyrody z yy, Słowińskiego Parku Narodowego są zawsze warte zobaczenia. Na tym dzisiaj zakończymy. Myślę, że możecie sobie te swoje wiadomości poszerzyć w oparciu o różne filmiki czy materiały w internecie, poczytać w książce i zrobić odpowiednie zadania. Do zobaczenia. Widzimy się niebawem.